Przygotowaliśmy, ponieważ panowie też się u nas bardzo mocno udzielają, więc mamy bigos z kotletem schabowym, tradycyjne, z, najbardziej tradycyjne e, polskie danie, z bułeczką, jeżeli ktoś sobie życzy. Pierogi, również tradycyjne, e, z kapustą, e, mięsem i grzybami. I mamy sernik. Też postawiłyśmy raczej na jednorodne ciasto. <laughs> Em, Kawka, herbatka. Zapraszamy.
Pomysł na zupę meksykańską wziął się z tego, że patrzyłyśmy na prognozę pogody, no i <laughs> miało być nie za ciekawie, więc stwierdziłyśmy, że to będzie taka naprawdę fajna, rozgrzewająca zupa. No i co przy tej pogodzie się nam udało i się sprawdziło. Przepis to był w zasadzie taka e, głośna rozmowa, e, może taką, może taką, no i stanęło na tej meksykańskiej. Stwierdziłyśmy, że w zasadzie w większości e, spotyka się żurek, grochówkę, no a to coś takiego innego.
Koło Gospodyń z Zapad w tym roku na święto przygotowało ciasta swojego wypieku, chleb ze smalcem, e, pierogi z mięsem i z kapustą, a także świeżonkę z zapadzkich świń. E, Mamy w planach remont takiego pomieszczenia, gdzie mamy lodówki i w tej chwili zamówiliśmy sobie dwie chłodnie, ale niestety musimy jeszcze odświeżyć ściany.